dziesiątego kwietnia w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego odbył się finał siódmego Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy o Ergonomii i Bezpieczeństwie Pracy w Rolnictwie, którego patronem strategicznym jest Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. W tym roku do rywalizacji przystąpiło blisko dwa i pół tysiąca uczniów ze stu trzydziestu siedmiu szkół. W wielkim finale spotkało się stu dziewięciu laureatów eliminacji międzyszkolnych.
Poziom tego rocznego konkursu był wysoki, pytania były trudne. Nie spodziewałem się jednak, że mogę zająć pierwsze miejsce.
Byłem troszeczkę zaskoczony, właściwie od siedmiu lat biorę udział w tym konkursie. Moje najlepsze miejsce, mojego ucznia właściwie trzy lata temu, cztery lata temu to było siódme miejsce. W ubiegłym roku startował Mateusz, zajął miejsce siedemdziesiąte piąte, a w tym roku pierwsze.
Jako producent środków ochrony roślin zależy nam, aby nasze preparaty były we właściwy sposób stosowane. To gwarantuje, że po pierwsze będą efektywne, a po drugie nie będą stanowiły obciążenia dla środowiska, dla otoczenia. Wszystkim nam zależy na tym, aby świat, w którym, w którym jesteśmy, nasze otoczenie pozostało niezmienione. I nasz cel jest taki, aby edukując i, to, i zarówno rolników, jak i młode pokolenie, które za, za parę lat ich zastąpi, było świadome tego, jak właściwie, jakie właściwe techniki rolnicze należy zastosować, jak właściwie stosować środki ochrony roślin. To jest nasza przyszłość i o tą przyszłość chcemy dbać.
Od dwa tysiące jedenastego roku jesteśmy organizatorem kampanii Grunt to Bezpieczeństwo. Prowadzimy ją, myślę, że z coraz większym rozmachem, bo zakres naszych działań co chwila się powiększa. Zyskujemy zwolenników, propagatorów tej akcji. I myślę, że chociażby dowodem na to jest nasza obecność tutaj na tym, podczas tego konkursu Bezpieczeństwo i ergonomia pracy w rolnictwie. Jesteśmy tutaj już po raz czwarty, bo zostaliśmy dostrzeżeni jako wyjątek, czyli jako firma chemiczna kładąca duży nacisk na bezpieczeństwo w rolnictwie, bo faktycznie jest to dla nas bardzo ważne.
Sponsorując takie konkursy jak tutaj, po pierwsze edukujemy, a po drugie współpracujemy chociażby z organizatorem tego konkursu, czyli Uczelnią Rolniczą, Szkołą Główną Gospodarstwa Wiejskiego, która tak naprawdę jest źródłem tej nauki i to zarówno od strony twórczej, ale jak również edukacyjnej, czyli rozpowszechniania tej zdobytej wiedzy wśród, wśród młodych ludzi.
Zaczynając tą akcję, wspomina-, mówiliśmy o czymś takim jak tradycja. Tradycja kojarzy nam się dobrze, tak? Natomiast niestety w gospodarstwach, nazwałabym, gdzie właścicielami są już starsze osoby, tam niestety pokutuje ta zła tradycja. Rolnikom wydaje się, że skoro ten sam produkt stosują od pięciu lat, to nie należy czytać etykiety, bo przecież ją doskonale znają, a to nieprawda. Często rejestracje zmieniają się z roku na rok, są rozszerzenia bądź zawężenia tych rejestracji. Dlatego myślimy, że inwestując poniekąd w tej chwili w tych młodych ludzi, Poszerzając ich krąg wiedzy, zyskają oni i zyskamy my i oczywiście środowisko i całe rolnictwo.